Dzień dobry, dzień dobry. Marcin Kowalik z tej strony. Na co dzień pomagam agentom ubezpieczeniowym w pozyskiwaniu klientów, również przez internet. I zanim odpowiem Ci na pytanie, kiedy jest najlepszy czas na publikowanie na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie, ważna informacja. Wszystkie wydarzenia, w których biorę udział, szkolenia, konferencje, warsztaty darmowe czy też płatne, znajdziesz pod adresem Marcin Kowalik online um, ukośnik wydarzenia, marcinkowalik kropka online ukośnik wydarzenia. Już jest tego sporo, bo już są cztery w tej chwili terminy: Szczecin, Koszalin, Warszawa, Sopot. Więc e, dobrze jest już teraz zaplanować ewentualne spotkanie ze mną albo moje spotkanie z Wami. No ale teraz wracając do tematu. Czemu w ogóle poruszam ten temat mm, odpowiedzi na pytanie, kiedy publikować w mediach społecznościowych? Są dwa powody. Pierwszy powód jest taki, że bardzo często na konsultacjach, mm, do których znajdziesz link pod wideo, na konsultacjach bardzo często agenci ubezpieczeniowi pytają o to, tak? Czyli dobra Marcin, już wiem, co mam publikować, bo mi powiedziałeś, a teraz mi powiedz, kiedy mam to publikować. To jest pierwszy powód. A drugi powód jest taki, że od pewnego czasu staram się na przykład w ramach podcastu czy w ramach wideo publikować bardzo często, prawie codziennie. I to, co zauważyłem, i to najlepiej widać na podcaście, bo tam są już całkiem spore wyniki słuchalności na podcaście Marcin, Marketing i sprzedaż dla agenta ubezpieczeniowego. W tym podcaście to widać, że im częściej publikuję nowe odcinki podcastu, tym bardziej rośnie ich słuchalność wszystkich codziennie. Czyli dla mnie to jest informacja taka, jeżeli masz zgromadzoną publiczność, która chce tych treści, które oferujesz, jeżeli te treści, które oferujesz, dają wartość, to oni będą bez końca chłonęli te twoje materiały i bez końca będą je słuchali, odtwarzali, czy też po prostu konsumowali. Będą mieli z tym kontakt. Więc odpowiedź na pytanie, kiedy najlepiej publikować w mediach społecznościowych, na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie, czy też w swoim podcaście, jest taka, że jeżeli publikujesz treści, które są przydatne twojej grupie odbiorców, to nie ma znaczenia, kiedy je publikujesz. Publikuj je zawsze wtedy, kiedy masz coś ciekawego twoim zdaniem do powiedzenia, tak jak ja teraz. Odprowadziłem dziecko do przedszkola, jestem w drodze do biura, idę przez park, wyciągam telefon, czyli biorę to, co mam, nie potrzebuję sesji zdjęciowej, ekipy wideo, oświetlenia. Biorę to, co mam, korzystam z tego, co mam, e, nagrywam, mam coś sensownego do powiedzenia, Konkretne rozwiązanie Twojego pytania, Twojego problemu i Ty z tego korzystasz i ja to publikuję wtedy, kiedy tylko przyjdzie mi na to ochota. Oczywiście mamy takie wyzwania jeszcze jak algorytm Facebooka, algorytm Instagrama, które powodują, że często te publikacje <clears throat> się pojawiają na feedach naszych odbiorców nie wtedy, kiedy my byśmy chcieli. Ale to zostawmy. Publikuj zawsze wtedy, kiedy masz coś sensownego do powiedzenia. Jak najczęściej przede wszystkim. I teraz tak, pod tym wideo znajdziesz link do konsultacji i pod tym wideo znajdziesz też link do wydarzeń, w których biorę udział. I pod tym wideo znajdziesz też link do pięćdziesięciu sposobów na pozyskiwanie klientów przez internet w postaci P D F-a. Miłego dnia. Cześć.